Siemaneczko! W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować tak jakby poprzedni, ponieważ w poprzednim zrobiliśmy Polish Mountain, czyli sto dwadzieścia warstw hybrydy na moim kciuku. W tym odcinku będziemy próbowali, ściągniemy, bo na pewno się uda, ściągniemy to dzikim. Zapraszam.
Martyna, dostaliśmy informację od jednej z naszych klientek, że dziki jest o około trzydzieści procent szybszy niż Benek. Pora to potwierdzić.
Tak, stwierdziliśmy, że to będzie najprostszy sposób, żeby to sprawdzić, jakkolwiek zweryfikować, więc stwierdziliśmy, że nagramy dla Was coś takiego i zobaczymy, jak sobie poradzi jeden i drugi, porównamy czas.
A powiedz mi jeszcze, powiedz mi jeszcze przed nagraniem tego odcinka, czy też odnosisz takie wrażenie, że dziki jest aż o trzydzieści procent szybszy niż Benek?
Nie powiedziałabym chyba, że o trzydzieści, ale może jest troszkę szybszy. Sama jestem tego ciekawa, <laughs> więc robię to też trochę dla, dla usatysfakcjonowania samej siebie z ciekawości, bo nie wiem, zobaczymy.
Czyli co?
Czasami mi się wydaje, że nie, czasami, że tak. Zależy, co ściągam, na jakich obrotach.
Czyli w tym odcinku testujemy dzikiego, a w następnym odcinku zrobisz jeszcze jedną taki polish mountain i poświęcisz swój czas i swój palec i spróbujemy Benka, tak?
Benkiem, dokładnie. Do dzieła!
Martyna, powiedz mi jeszcze przed nagrywaniem, po co ten telefon obok ciebie?
Uruchamiamy. Tutaj mamy włączony stoper, żebyśmy mogli później bez problemu porównać Benka do dzikiego. Będziemy odmierzać czas od momentu, kiedy zacznę frezować, do momentu, w którym skończę. Będziemy mierzyli czas. Także zaczynamy?
Powodzenia!
Nie, dziękuję. O. Wow! Jestem ciekawa, czy wszystkie warstwy się dobrze utwardziły.
Martyna, jak myślisz, ile warstw już ściągnęłaś?
Z pięć? Nie no, to chyba, chyba więcej. Wiecie co, zwiększę trochę obroty.
Na jakich obrotach teraz będziesz pracowała?
Aktualnie mam dwadzieścia, ale na paznokciu bym takich obrotów na pewno nie włączyła, ale mam tutaj tak daleko do płytki, że mogę spokojnie dać dużo wyższe. Więc co? Sprawdziłabym, czy jeżeli miałam któryś kolor niedotwardzony, to może być tak, że frez się oczywiście zapcha. Było tych warstw naprawdę sporo i chyba sprawdzę, czy ten frez mi się nie zapchał. Z racji tego, że jest takie Takie dziwne uczucie, jakby nie do końca frezował tak, jak powinien. A z racji tego, że dzikim pracuję na co dzień bardzo często, to raczej mam inne odczucia podczas frezowania niż to, co czuję teraz, bo wydaje mi się, że, że troszkę się zapchał i któryś z tych kolorków chyba musiał być nie do końca utwardzony. Więc teraz, Pablo, zatrzymasz czas, żebym mogła...
Jasne, już dajemy. Czekaj, co tu piszę?
Dobra. No, no, stop, czerwone.
Stop. Tutaj czy tutaj? Pa- a nie pauza?
Tutaj.
Tutaj na pewno? O.
Spoko.
Ofiaruję ci szczoteczkę.
Patrzcie, co się wydarzyło. Któreś musiałam źle utwardzić.
I powiadasz, któraś z warstw musiała się nie utwardzić.
Na pewno tak było, bo dziki się nie zapycha.
Czyli na bazie twojego...
Więc wiecie, jeżeli któraś była taka zbyt mięciutka, to z doświadczenia mogę wam powiedzieć, że jeżeli lakier jest dobrze utwardzony, to nic takiego na sto procent by się nie stało. Jedyna sytuacja, w której frez wam się może zapchać, to jak ściągacie tradycyjny, zwykły lakier frezem, ale to już jakimkolwiek może się to wtedy stać.
A dlaczego tak?
On, nie wiem, nie wiem dlaczego się tak dzieje, że na hybrydce się nie zapychają te ostrza, te szczelinki, a przy normalnym się zapychają, ale to już też zdążyłam przetestować. Do mnie jak pani przychodzą gdzieś tam już z takim mega długim odrostem i te pazurki sobie już <laughs> same przemalują, żeby ten odrost schować, bo miały tam jakieś wyjście w międzyczasie. Nie zmywam tego nigdy. Zawsze ściągam to normalnie frezem. Wtedy jest mi dużo szybciej. Nie muszę się męczyć zmywaczem, więc to jest jedyna sytuacja, w której może mi się zapchać ten frez. Wydaje mi się, że to mu w żaden sposób nie szkodzi. Tak na logikę to biorąc. Jakieś resztki mi jeszcze zostały. Ale próbujemy dalej. Patrzcie, takie pawie oczko się zrobiło. Nie mogę gadać, bo mierzymy czas. W sensie...
Zresztą Martyna, weźmy pod uwagę też to, że jest to robione stricte pod testy, żeby po prostu sprawdzić, czy praca dzikim jest faktycznie aż o tyle procent szybsza.
Mhm. Tak. Czy to widać teraz w kamerze to, co ja widzę?
No jasne, że tak. Bo gdybyśmy chcieli przetestować ich tak w normalnym tempie, czyli wiesz, dwie warstwy lakieru, no to wydaje mi się, że ten test mógłby być trochę nierównomierny, no bo no co to są dwie warstwy lakieru, tak?
No dobra, chciałam pokazać. Mhm. Oczywiście, że tak.
siedem minut, prawie osiem minut, spodziewałaś się?
Nie.
Czekaj, ile ty mówiłaś? Ty mówiłaś chyba pięć minut, tak?
Ja mówiłam około pięciu minut, no. Tylko on na początku też tak y, zapchał się, więc czułam, że on nie frezuje tak, jak powinien i, i podejrzewam, że około minutki też mogłam na tym stracić przy tych pierwszych kilku warstwach. Później, zanim włączyliśmy stoper, gdzieś tam parę sekund też straciliśmy, więc podejrzewam, że, że byłoby to szybciej.
Czy to już twój naturalny pa-, nie, to nie twój, to dopiero jakiś kolor jeszcze wrzosowy.
Nie, jeszcze jest różowy. I teraz z racji tego, że standardowo jak pracuję w salonie, nigdy nie ściągam aż tak dokładnie kolorku, ponieważ resztę roboty robi mi łysy. Jest mi po prostu szybciej wtedy. I tak muszę zmatowić płytkę i tak. A jak matowię, to zawsze jakieś tam resztki kolorku schodzą. Więc nigdy aż tak dokładnie tego nie robię, żeby wypiłować to z wszystkich kącików. Więc ja standardowo pracując, robiąc stylizację, skończyłabym frezować w tym momencie.
Czyli mamy na liczniku dziewięć minut trzydzieści sześć sekund i czterdzieści jeden setnych. Zgodnie z obietnicą odejmujemy ile? dwadzieścia sekund?
No, myślę, że to jest takie minimum, ale powiedzmy dwadzieścia sekund, no.
Czyli powiedzmy, że dziki poradził sobie ze stu, stu dwudziestoma warstwami hybrydy w dziewięć minut i szesnaście sekund.
Tak.
Wynik oczywiście zapisujemy gdzieś z boku. Zresztą mamy to udokumentowane. I co, Martyna, jak twoje wrażenia z pracy?
Tak jest.
Bo to jednak nie na co dzień ściąga się sto dwadzieścia warstw hybrydy.
No, szczerze powiedziawszy to nie, ale myślałam po pierwsze, że dużo krócej to zajmie, bo wydawało mi się, że wiecie, to takie rachu ciachu będzie, a jednak nie. No, muszę sobie tutaj szybciutko tylko, o, ogarnę. Już włączam pochłaniacz. No i wam powiem, że jestem zdziwiona, ale aż mi lżej. To było nie, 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 nie fajne to było. <laughs> W sensie, że takie dziwne uczucie i taki olbrzymi był ten paznokieć. No ale uważam, że jak na taką kupę hybrydy dziewięć minut to chyba jednak dobry czas. <laughs> Tak myślę.
Martyna, i teraz wyobraź sobie, żebyś to musiała ściągać na przykład frezem... Są frezy kamienne?
Ja już wiem, co chcesz powiedzieć. Do ściągania masy ja nigdy takich nie używałam, ale nigdy się, nigdy nie trawił, nie, nie, nie traktowałam paznokci jako, wiecie, taką stricte zabawę, żeby sobie testować.
No.
Nigdy nie miałam na to tyle czasu, żeby No wiecie, kamienne mi się kojarzą wyłącznie do skórek. Przepraszam, diamentowe. A ty powiedziałeś kamiennym czy diamentowym?
Kamiennym.
O Boże, do jutra bym tego nie ściągnęła. Mm, nie ma opcji.
A co ty na to, żeby zrobić live stream, na którym sobie robisz dwadzieścia, sto dwadzieścia warstw i ściągasz sobie to frezami kamiennymi? I taka transmisja na żywo, powiedzmy, robimy sobie challenge, damy radę zrobić to w dwadzieścia cztery godziny.
O Boziu. To ja bym się z wami spotkała po obiedzie, a kończyła po śniadaniu. <laughs> Paweł rzucił wyzwanie. No dla mnie spoko. Dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć.
Myślę, że na, na dwa miliony subów coś takiego zrobimy.
Ło, Boziczku, dwa miliony. No to musicie naprawdę.
Martyna, mamy około tysiąc subów, więc te dwa miliony to nie tak trudno będzie zdobyć.
No to na, na dwa miliony okej. Na dwa miliony okej.
Dobra, Martyna, no to co? Słuchaj. Zaskoczę cię, albo cię zasmucę, albo cię pocieszę. Przed tobą kolejny odcinek będzie, w którym będziesz robiła sobie sto dwadzieścia warstw. Widzę, że się bardzo cieszysz, więc ten odcinek kończymy.
Wow!
Bierzemy się za robienie kolejnych stu dwudziestu warstw i widzimy się w następnym odcinku.
No tak. I ściągamy benkiem. Do zobaczenia, papa.
Ale zanim się jeszcze z nami pożegnasz, że jedna bardzo ważna rzecz. Zostaw łapkę w górę. Pamiętaj o zostawieniu subika, bo dwa miliony subów i być może zrobimy taki livestream, w którym Martyna to robi.
Tak. Tak. Wtedy mogę nawet sto pięćdziesiąt nagrać, wiecie, będziemy sobie rozmawiać jak face to face, więc fajnie czas leci.
Nakłada sobie sto dwadzieścia warstw. A może ustalmy jeszcze jakiś próg czasowy. W ile te dwa miliony subów? Dwa lata?
Może być.
Challenge accepted.
Tak. <laughs>
A tymczasem żegnaj i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia, papa.